Siemano widzowie, a w dzisiejszym odcinku no pierwszy odcinek na kanale z pokazywania mojej kolekcji LEGO. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Więc zaczynając od mojej kolekcji, tu jest takie stanowisko, gdzie się składam. Tutaj, to jest z 16 sezonu. Jay na motoru. Tutaj Legacy, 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 Legacy. Nie, to jest 14 albo 15 sezon. To jest Legacy i to jest Legacy, ale to jest najnowszy zestaw. A, jeszcze ten Legacy. To jest najnowszy zestaw. Jestem dumny, że go kupiłem za jedynie 160 zł, a katalogowo kosztuje o 100 zł drożej, więc jakby serio. Ja jestem zadowolony, tylko wait tutaj poprawię. No, dobra, teraz to tutaj. Na ostatnim odcinku otwieraliśmy paczkę od Klockobusa, a to tutaj sobie tak ułożyłem. Patrzcie, to są wszyscy ninja. Tu jest rząd Jay, Kolów, Lloydów, Ni, Zainów i Kai. Dobra. Tutaj jest Whitefire, Ein, Soja i Raju. Tutaj są na tych podstawkach. Ja myślałem, że ta G-klasa nie będzie pasować, ale na szczęście pasowała, więc no cieszę się, cieszę się. Dobra, dalej tutaj mamy z Technika zestaw. Zaraz będzie więcej zestawów z Technika, ale spokojnie. Mamy pierwszy zestaw z Fortnite'a. To jest drugi mój, który kupiłem sobie, ale no... Czy dostałem go na święta, ale no tak. Tutaj kamera taka, którą na komunię dostałem tutaj. Ten nosa nie pamiętam, gdzie dostałem. To jakieś pojedyncze zestawy ze Star Warsów, jak widzicie. No ja lubię Lego, ja lubię, w ogóle jestem fanem Star Warsów, tylko ja te zestawy mi tak bardzo nie pasują, więc tutaj jeden zestaw ze Speed Champions i tu też ze Speed Champions, więc no tutaj Spider-Man pojedynczy, tutaj z Lego City, tam za tym jest Lego Star Wars. Tutaj dwa Big Heady, to są moje jedyne Big Heady, które wykorzystuję do podtrzymywania. Wait, już wam pokażę do czego podtrzymywania. Statywu. No. Statyw i no. I dobra, tutaj moje mini Lego miasteczko. Wiem, to nie jest za fajne, no wiecie. Tutaj, nie wiem, czy dobra, ale tu są trzy zestawy Lego Technic. Ale to wysoko biorę i no. To są trzy zestawy, dobra.
Zdaje się, tu wam nie pokazuję, bo tam są moje zdjęcia. I dobra. Tutaj cała półka Lego Ninjago. A, jeszcze czemu jest nagrywanie w pionie? Bo ja nie umiem tak zrobić, żeby tak się na przykład nagrywało, bo wtedy się to przekręca chyba. A nie! A nie, nie wiem. Dobra, to tak. Już na następnych filmach spróbuję, żeby w prostokącie było i żeby wam się lepiej oglądało. No dobra. To tu tak. Tutaj. Jeszcze takie. Ogólnie najciekawszy zestaw to chyba ten Smoke White Fire. No dobra. Teraz tu. A tu, a jeszcze tu najciekawszy to ten. Tym jest moja. O, tutaj sobie stoi. I no. Dobra, tutaj Lego Dreamsy. Ogólnie to są różne serie. Też jakieś z magazynów. Tutaj figurki, tutaj nie wiem, co to jest, kiedyś to zbudowałem. I tutaj są moje customowe budowle, oprócz zestawu z Lego Minecraft. I oprócz tego zestawu, nie wiem, czy widać, to jest taki z Lego Speed Champions, ale nie ma dachu. I jeszcze oprócz Lego z Lego Przygody. No. Więc tutaj najciekawszy to jest ten zestaw. Lecimy do następnego. Nic nie ma już. To jest tylko pojedynczy Kai White Fire. Więc dobra, idziemy. Idę wam teraz pokazać najgrubsze, co mam. Najgrubsze. O kurde. Aha, ale się zdziwicie. Dobra. To wszystkie Lego Speed Champions. No, nie pytajcie o tego Pikachu. Nie pytajcie, ale no, Lego Speed Champions jest dużo. Jeszcze jakieś pojedyncze zestawy z Harry'ego Pottera. I no, ej, już to tyle? Ty, ja nic więcej nie mam, wait. No i w sumie to tyle oprócz. Tutaj są klocki do budowania. Tak, już w następnym odcinku będziemy robić budowlę, więc wyczekujcie. Wyczekujcie tego, wyczekujcie. A tu są do customów. Nie pytajcie o tym, mi się znalazły w pokoju, kurde. To tutaj są do customów, no. Nie pytajcie o tym, się proszę. Nie mówcie, że tym kitosem przestraszyłam mi się. Po prostu leżały pod moim łóżkiem i musiałem je wyjąć, nie? Więc dobra, proszę.
Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym i oceniajcie od 1 do 10 w komentarzach, jak wam się podobała moja kolekcja LEGO. Pozdro. Pa, pa. I za tydzień robimy albo FNAFa budujemy, albo jakiś custom z Lego Ninjago. Jeszcze nie wiem, bo na razie mam tylko taką planszę do budowania. Wiem, to nie jest dużo i to się nie nazywa plansza, no ale dobra. Dobra, to do następnego. Dajcie subika i lajka i nara.